Kochani, jeśli byście chcieli sobie pojeździć samochodami, takimi fajnymi jak my, to możecie to zrobić na torze F S O w Warszawie. Przy F S O.
No i mamy reklamę. Dzień dobry, to jest program Kameralnie, a dzisiaj jesteśmy na torze F S O Żerań, na który Was oczywiście serdecznie zapraszamy, ale dzisiaj jestem z Olką, z kanału Olciiak.
Cześć wszystkim!
<laughs> Dzisiaj będziemy się uczyć jeździć. Jak ty, jak ty się na to zapatrujesz?
O! Rozjedziemy tutaj wszystko, ale i tak tu nic w pobliżu do rozjechania nie ma. <laughs> Więc dobrze.
Mamy plac do swojej dyspozycji, mam nadzieję, że nie walniemy nigdzie w barierki. To jest nowy Peugeot dwa tysiące osiem i dzisiaj Olka będzie się uczyła na nim jeździć.
Osiem. I kochani, jest ładny czerwony, pasuje mi do koszuleczki dzisiaj.
Jak to...
Taki, wiesz, wstawka o designie.
Tak, chodź. Stawka o designie. Dobrze. Mam nadzieję, że się nie boisz, usiądziesz za kierownicą. Mamy, słuchajcie, automat. Niestety, nie pouczysz się jeszcze, ale myślę, że jak na pierwsze jazdy, ty jesteś podobno już po kursie teoretycznym.
Tak, ja już umiem, nie, to jest, ja umiem już jeździć. Nie bójcie się o nas.
Dobrze, umie. Także wsadzimy ją na automat na początek. Może kiedyś wsadzimy ją na manual. To co, gotowa jesteś do jazdy?
Tak.
To yy, lecimy.
Co to?
Dobrze.
Co to?
To jest ręczny, taki fajny. Tu masz od spodu taki, ale to zaraz się nauczymy, spokojnie. Teraz tak. To jest automat, więc lewej nogi nie używasz.
Tak, wiem, muszę ją trzymać pod spodem.
Tak, i naciśnij na hamulec, który masz po lewej i przekręć kluczyk. Mocno. Trzymaj. Tak, już. Brawo.
Ale fajnie, bardzo cichutki.
O.
Podłączę telefon sobie, przepraszam.
Klima, klima sobie musimy włączyć, bo jest masakra. Podłącz. Tak.
To jest najwa-,
I tak możemy.
to jest y, najważniejszy tutaj element.
Pasy są ok.
Tak.
No to spuść sobie yy, ręczny. W sensie łapiesz go, przyciskasz ten przycisk, pociągasz do góry i spuszczasz.
Do dołu.
Do góry teraz pociągnij.
<clears throat>
O, i teraz w dół. O, już, ok. Teraz tu mam, masz parking, tak?
Parking.
To jest wsteczny, to jest neutralny i jazda. Dajemy sobie na drive'a, tak? No, no to jedziesz.
Mhm. Czy coś ściska?
Nie, po prostu przesuwasz go i na pozycję D. Nie, nie, teraz. I teraz powoli puszczasz, tak? Puszczasz ten i jedziemy tam. Puść hamulec i już na gazie trzymaj stopę.
I jak lekko przyciśniesz gaz, to będzie jechał. Ola jeździ samochodem! Jakby sytuacja awaryjna, to zaraz na hamulec, tak? To wiesz.
Mhm. Znaczy myślę, że ja nie zdążę zmienić tej nogi na ten hamulec, ale...
No ale nie, proszę cię, musisz to zrobić.
O!
Przejedź tu, obok niej.
<clears throat>
Zadanie, zadanie, minią. Dawaj, dawaj tu, tędy. Spokojnie. No już, obracaj, obracaj w prawo, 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 prawo.
Mówmy, żeby mnie nie potrąciła.
Prawo, spokojnie. Prawo. I tam trochę do, le- do prawej.
No.
Jedziemy, słuchajcie. Machamy Magdzie. Nie patrzy się, bo jej gorąco.
Nie wiem, ludzie, jak możecie nagrywać snapy podczas prowadzenia.
<laughs>
Nie róbcie tego, bo to jest naprawdę niebezpieczne.
No nie róbcie tego. Telefonu się nie używa podczas jazdy.
To jest masakra. Jak ja bym miała to telefon w ogóle, co?
Dobra, to teraz tak, podjedź tu, przez, przy tych liniach, zatrzymaj się tutaj. Zatrzymamy się, no, do oporu. Hamulec, powoli, powoli, powoli. Dobra. I teraz tak, na parking, czyli na ostatnią pozycję. I puść hamulec, możesz wszystko puścić. I zaciśnij, zaciągnij ręczny. Dobra, puść, puść, puść.
Nie, nie zaciągnę.
W sensie, no po prostu bez wciskania nawet możesz. Pociągasz go do góry.
Mm.
Jeszcze raz. No, wystarczy.
O. Patryk, nie boisz się ze mną jeździć?
Nie boję się. Powiem ci, że nie. Dobra, robimy teraz co? Wzniesienie. Pojedziesz na wzniesienie. Ja! Ale będą jaja.
Ale jak spadniemy?
Magda nagrywa. Nie, spokojnie, spokojnie, nie bój się. Jestem. Jakby co, to przytrzymam ci kierownicę. No, spokojnie, spokojnie, kontroluj teraz.
Troszeczkę.
Musimy trochę łuku zrobić, żeby wjechać ładnie na wzniesienie. To cię trochę przechyli w bok. Wiesz o tym. Dobrze, spokojnie. Emocje sięgają zenitu. Dobrze, dobrze, tu trochę do prawej.
Cicho.
Dobrze, dobrze, jedziesz dobrze. I trochę gazu więcej, gazu więcej. Dobrze, i prostuj, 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 prostuj. Gaz, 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 prostuj. Prosto kierownica, dobrze, widzisz wszystko teraz i w dół, spokojnie. Jest.
Aaaa, udało się! Przeżyłam!
Zrobiła to!
Podziwiam mojego tatę, który jeździ, znaczy w ogóle podziwiam, jak wy jeździcie sto na godzinę. To, to się nie da ogarnąć tutaj yy, sytuacji.
Dobra. Da się spokojnie, nauczysz się. I teraz robimy drugie wzniesienie i jak podjedziesz pod wzniesienie i na tym płaskim momencie się zatrzymasz. Dobra?
Mhm.
Robimy sobie łuk. Spokojnie, uważaj tu na liście. Trochę więcej gazu, pamiętasz, jak pod tym podjeżdżamy.
Mm.
No ale nie hamuj.
No kurde.
Dobrze, no gaz, gaz, spokojnie, on nie zgaśnie. Podjeżdżaj.
No, gaz, gaz, gaz trochę. Prostuj. Gaz, gaz. Dobra, i się zatrzymaj. Dobra, i czekamy, aż ona przejdzie.
Jesteśmy na górze, czujecie?
Zjeżdżamy ze wzniesienia. Magda jest z przodu. Ciekawe, czy ucieknie przed tobą. Drive'a wrzucasz.
<gasps> Nie mogę poz po pozdrowić. Yy, hamulec trzymam.
Tak, i drive'a. Dobrze. I powoli jedziemy. Jak tam z widocznością? Jesteś...
Jest okej. Jestem niska, ale jest okej.
A jak, jak kierownica, powiedz? Mała.
Bardzo fajna, bardzo fajna. Madziu, ja bym cię nie chciała potrącić.
Czujniki nam piszczą na Madzie.
No będzie.
Jedziesz. Skręcaj trochę w lewo.
Dobra, ominiemy.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz. No i dobrze. Mo, mochomy.
Ja.
<laughs> Jedź.
Dobra, wyminamy.
No i zawracaj w lewo.
Mamy gaz. I patrzcie, ziomy, jak się jeździ.
Ziomy z B M-ki.
Ziomy z B M-ki.
Ło! Co ty robisz, człowieku? <laughs> No dawaj teraz z tej.
Boję się.
Dawaj, jedziesz z tej.
A jak Magdę potrącę jeszcze tu?
Spokojnie, musimy ładnie, ładnie ominąć liście. Trochę sobie zawin w lewo. Dobra, teraz prawo, prawo, prawo.
I w prawo teraz. Już dobrze.
Spokojnie. No i gaz, luz. No tutaj ładnie wjedziesz.
Tak?
Tak.
Na pewno?
Uważaj na liście. Pod, podkręcaj. No prosto teraz. Na razie. Jedź. Gaz, gaz, bo nic nie, bo nie podjedzie. Ciśnij gaz mocniej i prostuj. I już jedziesz. Jest ok. Dobra, teraz zatrzymamy się w połowie wzniesienia. Jedź. Jedź. Dobra, zatrzymaj się. I wrzucasz parking. I puść gaz. Znaczy hamulec. Puść.
To czemu parking? A czemu mi tak zjechał?
No bo zaraz wrzucił ręcznym trochę.
Aha, to już?
Tak, teraz hamulec trzymasz. Drive. I jedziemy. Puszczaj.
Bardzo fajny, taki mięciutki, yy, wydaje mi się ten samochód. Że nie, że tak jak zjadę, to szarpie.
Co, mogłabyś się uczyć na nim?
Fajnie. Tak.
Tak?
Mhm.
O!
Zawsze chciałam to zrobić. <laughs> Dobra, poczekajcie, muszę sobie tu zamknąć. Dobra, mam na hamulcu teraz.
Dobra. Tak. I teraz mamy taką pozycję, która się nazywa R. Widzisz ją?
Mhm.
To dawaj.
A na hamulcu.
Tak. I teraz włącza się kamera, mamy kamerę cofania. Masz, jakbyś chciała parkować, to masz wszystkie linie zaznaczone.
Uuu.
No i widzimy Madzie, zobacz, tam stoi.
Parko, do, aha. O, jest!
No i teraz odpuszczamy tak jak do... tak jak, tak jak na drive'ie.
I pojedzie do tyłu?
No tak. Odpuszczaj i prze, przełóż nogę na gaz.
Ale...
I patrz, patrzysz w kamerę, ewentualnie w lusterko przede wszystkim. Masz dwa boczne.
Nie, to chyba może...
Spokojnie patrz na Magdę, gdzie masz ją.
No nie widzę jej w lusterku.
Tu, ale tu ją masz.
Dobrze, to przejedziemy obok chyba niej.
Tak.
Chyba już wiem, dlaczego laski nie jeżdżą do tyłu.
<laughs> Dobra, i stop. Lekko. I ładnie. Jak było? Ale hardcore.
Ja sobie pojeżdżę tak. No, a naprawdę na wzniesienie cofnąć? Przecież zabije nas chyba. Kto tam snapuje? Prowadzę samochód! Nie mogę teraz.
Patrz, jaka się pewna poczuła.
Fajnie, tak zawsze chciałam kierownicę sobie pokręcić, wiecie?
Uważaj, wjeżdżamy teraz do połowy wzniesienia.
Tu. A tam na górę, na ten płaski?
Jak instruktor się czuje. Teraz tak, w połowie wzniesienia się zatrzymasz. Dobra, gaz, trochę gazu, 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 gazu.
Mhm.
Jeszcze, jeszcze, gaz. Dobra, stop, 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 stop.
Stop.
Dobrze, teraz mamy tak. Teraz się zatrzymaliśmy. Trzymasz cały czas hamulec i R K, tak?
Mm.
Dobrze. No i odpuszczaj hamulec. I masz ją w kamerze.
Ja pier...
Nie wjeżdżamy w krzaki, linie się mieszczą. Będzie dobrze, dobrze, dobrze. Prosto kierownica, teraz jest idealnie. I jedziesz na Magdę. No. Magda się odsuwa. No. Odpuść, odpuść. Teraz już jest ok.
A?
Brawo! Zrobiła to.
Brawo ja! A teraz jak...
Co?
Jak skręcę tak kierownicę, to gdzie pojadę?
Tak. <laughs> No w prawo, w krzaki.
Ale nie, cofnąć!
A jak cofniesz, no to, no to koła się skręcają tak, czyli pojedziesz tam.
Czekaj.
Dobrze pojedziesz, żebyś nie wjechała w oponki.
Właśnie, właśnie.
I wdepnij trochę gazu. Tylko w tamtą stronę, żebyśmy pojechali, nie w krzaki. No wdepnij, mocniej. No wdepnij, wdepnij, nie bój się. O.
Ups.
No.
To ile pojechałam?
Wdepła.
dwadzieścia? <laughs>
Drive i jedziemy nad aparatem, słuchajcie.
Powiedz mi, czy ja nie kołami nie najadę.
Dobrze, jest, jest, jest. Jest prosto, jest prosto. Dobrze, tak trzymaj. Prosto, prosto, nie skręcaj. I stop. Stop, stop, stop.
Na pewno już?
Tak, już <laughs> dawno go przejechaliśmy, spoko. Jak
Dobra, niech wsiada już. Wsiadaj, bo już gorąco, przewiozę cię kawałek. Że ładny.
przewieziesz się po wzniesieniu?
O, zrób to, Ola.
Nie.
No weź.
To od drugiej strony jedź.
Cicho.
Pa, jak zapierdzielasz, mnie wciska w fotel.
Ale gdzie masz ci się tu rozpędzić? Nawet przecież wjadę w ten krawężnik.
Dawaj na ten, na wzniesienie.
Spokojnie. Znaczy, no nie hamuj, spokojnie. Już wjeżdżamy, już ładnie wjeżdżamy, tak?
No ale już się zastosowałam.
Dobrze, tylko uważaj na liście. No teraz trochę... No i gaz, gaz. Musisz gazu dodawać, bo ci nie wiedzie. Gaz, gaz. I prostuj kierownicę. Dobrze. Trochę w lewo, trochę w lewo. Dobrze.
Uhu! Madzia, jak ci się podobało?
Super było. To najlepsze wzniesienie w moim...
I teraz drifcik. Teraz drifcik.
Wow.
Tato jest mistrz kierownicy już po jednym razie.
No.
Zobacz. Zobacz. Zaraz tu na słupie wylądujemy. Słuchajcie, jesteśmy już po jeździe. Ja się czułem nawet pewnie przy tobie. Jak ci się jeździło?
Niesamowite. Super. Ja jestem pod wrażeniem. Ja już mogę jeździć. <laughs>
Pojeździłaby, jeździła dobrze tym samochodem. I to była Ola, która zgodziła się, żebym dzisiaj pobył jej instruktorem przez te kilka godzin w czterdziestu stopniach na dworze. Daliśmy radę. Dziękujemy Magdzie, która nam ten film również nagrywała. Brawa dla niej, prawie dostała udaru. My też. Ale dobrze, że klimatyzacja chodzi, także jesteśmy cali.
Bardzo dziękujemy jeszcze Peugeot Polska. Ja jeszcze raz osobiście mogłam przebyć swoją pierwszą jazdę taką super furą, także super jest.
Następnym razem manual, wiesz o tym.
Wiem, będzie ciężej, ale też się nauczę.
Ale dasz radę. A my dziękujemy za dzisiejszy film. Do widzenia.